Ala, Tymon, a gdzie kask? Kask na głowie to podstawa, a bezpieczna jazda to dopiero super sprawa.
Jazda na rowerze jest bezpieczniejsza z opiekunem, a dziecko powinno trzymać się prawej strony drogi. Pamiętaj, zawsze zakładaj kask, to chroni twoją głowę. Jedź powoli i uważnie, obserwując innych uczestników ruchu, dzięki temu bezpiecznie dojedziesz do celu. Hulajnoga nie stała, lecz przy pasek będzie stała.
Przejeżdżanie hulajnogą przez przejście dla pieszych jest zabronione. Zejdź z niej, a następnie ją przeprowadź, dzięki temu zachowasz bezpieczeństwo na drodze.
Aleks, stop, schowaj telefon. Przed pasami telefon chowamy, a następnie na wszystkie strony dokładnie się rozglądamy.
Przechodzenie przez jezdnię z telefonem w ręku jest zabronione. Przechodząc na drugą stronę jezdni, dokładnie rozejrzyj się w lewo, prawo i jeszcze raz w lewo. Jeśli nic nie jedzie, możesz bezpiecznie przejść.
Lepiej przesuńmy się na jedną stronę chodnika. Tak będzie bezpieczniej i dzięki temu wypadku się unika.
Mijając się na chodniku, nigdy nie schodź na jezdnię. Zagrożeniem mogą być nadjeżdżające samochody. Bezpiecznie jest zaczekać lub się przesunąć.
Tymon, zatrzymaj się! Piłka jest ważna, lecz życie ważniejsze.
W sytuacji zagrożenia na drodze zawsze należy zachować ostrożność. Nie należy wchodzić na jezdnię bez dokładnego rozejrzenia się i oceny sytuacji. W razie wątpliwości najlepiej zwrócić się o pomoc do osoby dorosłej. Z autobusu wysiadam, staję cicho i grzecznie. Patrzę na boki, by było bezpiecznie.
Nie wchodź na jezdnię spoza pojazdu lub innej przeszkody ograniczającej widoczność.
Mamo! Fotelik i pasy to nasza ochrona. Podróż bez nich niebezpieczna i zabroniona.
Jadąc pojazdem, korzystaj z fotelika lub innego urządzenia przytrzymującego oraz zapnij pasy bezpieczeństwa.
Nie dotykaj ogrodzenia, bo pies może mieć złe zamierzenia.
Nie dotykaj ogrodzenia, za którym może być pies. Zawsze zachowuj bezpieczną odległość i nie wchodź na posesję bez zgody właściciela.
No cześć, mam cukierki i wolne siedzenie. Podrzucę was, to żadne zmartwienie.
Nie, dziękujemy. Czekamy na mamę. Z obcym do auta nie wchodzimy same. Pamiętaj, nie rozmawiaj z osobą nieznajomą, nie podchodź do obcego samochodu i nigdy do niego nie wsiadaj. O takiej sytuacji zawsze informuj swoich opiekunów. Po lewej stronie drogi zawsze się trzymaj, a odblaski w widocznym miejscu przypinaj. Poruszając się po drodze po zmroku, poza obszarem zabudowanym, pamiętaj o elementach odblaskowych. Jeśli nie ma chodnika, poruszaj się lewą stroną drogi.
Pamiętaj, że bezpieczeństwo na drodze to odpowiedzialność każdego z nas. Bądź ostrożny i rozważny, a droga do szkoły będzie bezpieczna.